Witam Was serdecznie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Tak jak co roku każdy z nas chciałby zbudować opowiadanie o swoim przyszłym roku, podsumować ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, żeby właśnie rozwinąć się w kierunku przyszłości. Należałoby podsumować, co w tym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim udało Ci się i czego nie byłeś w stanie osiągnąć, a nawet wręcz, e, tak mocno, czego bałeś się osiągnąć, co bałeś się osiągnąć, w którą stronę bałeś się iść po to, żeby wyciągnąć wnioski, co możesz ro-, zrobić lepiej, czego możesz zrobić więcej w tym roku, żeby odważyć się i w końcu zacząć realizować te przyszłe obietnice, a tak naprawdę swoje cele. Pamiętaj, że nasza przyszłość to nie ogranicza się do pojęcia czasu. Nasza przyszłość mierzona najczęściej, przynajmniej według mnie, to, e, emocje, to uczucia, to obrazy, e, twoje zdjęcia, twoje filmy, twoje uczucia, e, sytuacje z twoją rodziną, z twoimi bliskimi, czy ich masz, czy ich nie masz, czy masz, e, co wspominać. Dla mnie przeszłe czasy to, e, jedne z najlepszych, które jestem w stanie bez wyliczania opowiedzieć Tobie, to są czasy związane z moją rodziną, z moją, e, żoną, z moimi dziećmi, ich narodziny. Najlepsze chwile to siatkówka, zdobywanie różnych medali, e, zdobywanie wiedzy, p-, wycieczki, m, zagraniczne, polskie, ale także te przykre rzeczy, jak na przykład, e, cztery operacje na kolano, e, studia, podstawówka, to wszystko to składa się na moje życie i to, co do tej pory, y, było, kształtowało mnie jako osobę, wyciąganie wniosków, budowanie świadomości o sobie samym i życie ze świadomością, co już je, co już przeżyłem, co byłem w stanie się nauczyć, jakie złe rzeczy mi się przytrafiły, jakie dobre mi się rzeczy przytrafiły. Tak samo jeżeli myślę o roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, też jestem w stanie sobie wyobrazić, co przyniósł mi ten rok, czego nie osiągnąłem i co jestem w stanie osiągnąć w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, ale nie tak matematycznie, że tego nie było, tamtego było, bo ten czas już minął. Ja jestem, mogę tylko wyciągnąć wnioski z tych poprzednich lat i iść do przodu, aby moje życie było po prostu szczęśliwsze, yy, abym przygotował się na te gorsze czasy, abym, yy, czerpał, yy, przyjemność z dnia codziennego, bo nie żyję radością z czasów przyszłych, bo one tak naprawdę są loterią, tak jak gra, e, w kasynie, tak jak wróżbici. Oni tylko wymyślają tak naprawdę prawdopodobieństwa sytuacji, które mogą się wydarzyć, ale życie bez planu jest jeszcze gorsze, bo powoduje frustrację i tak naprawdę lęk przed tym, co może się wydarzyć. Jeżeli planujesz, to przybliżasz to wszystko, przyciągasz do siebie, jesteś w stanie to realnie wyliczyć, wypunktować, ocenić i sprawdzić, czy jesteś w stanie to zrobić, czy to się wydarzyło, czy nie. Jeżeli żyjesz na oślep, to tak naprawdę tracisz czas na samo wymyślanie czegoś, co nigdy się nie wydarzy, ponieważ wstajesz, nie wiesz po co, przeżywasz miesiąc, rok, dwa i tylko marnujesz ten czas na tej planecie. Jeżeli wiesz, co chcesz, wiesz, gdzie idziesz, co chcesz osiągnąć, to życie po prostu jest łatwiejsze i przyjemniejsze i realniejsze. Dlatego dzisiaj chciałbym opowiedzieć Ci o tym, w jaki sposób budować te cele, tak abyś mógł przysiąść nad tym, zastanowić się, co jest dla Ciebie ważne, kim jesteś i co chciałbyś osiągnąć, czyli to, co było, to, co jest i to, co będzie. Trzy takie jakby czasy. Ja z polskiego dobry nie byłem, nie znam tych wszystkich czasów, ale, ale Tobie przedstawię dzisiaj, w jaki sposób realnie te cele mogą być dla Ciebie prostsze do rozwiązania. Dlatego mój dzisiejszy tytuł to mój dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, jak budować cele, aby je realizować. Rób to, co możliwe, reszta pójdzie swoim torem. Nie obarczaj siebie taką presją, że to wszystko, co zapiszesz, musi się zdarzyć. To są takie wskazówki, to tak jakbyś pisał program komputerowy, który ma za zadanie coś zrobić. Czy on to zrobi? Niekoniecznie wiesz, jakie będą rezultaty na końcu, ale wiesz, czego ty oczekujesz. Dlatego te spisywane cele to jest twój drogowskaz, twoja droga, twój kierunek, ale nie czuj presji, że musisz to zrobić. Musisz po prostu iść w tą stronę i każda akcja wywołuje reakcję, a reakcja jeszcze jest na dzisiaj nieznana. Reszta pójdzie swoim torem. Jeżeli będziesz działał w konkretnym kierunku, to zobaczysz, że przydadzą się, przydarzą się sytuacje, o których wcześniej się nie spodziewałeś, ponieważ nie przyciągałeś tego. Wyobraź sobie, jak y, osoby, które kupują samochód, wymyślają sobie w głowie jakąś markę i nagle magiczna sytuacja, widzimy full tych samochodów. Do tej pory nie wiedzieliśmy w ogóle, że istnieje taki model samochodu, a zaraz po tym, jak stwierdziliśmy, że taki chcemy, każdy go ma i przejeżdża koło ciebie piętnaście razy dziennie i to jest właśnie przyciąganie. Jeżeli będziesz myślał o pieniądzach, to te za, nagle zaczniesz poznawać ludzi, którzy mają pieniądze i będą dziać się sytuacje, które generują właśnie e, pieniądze w twoim otoczeniu. Jeżeli będziesz szukał miłości, będziesz widział osoby, które się na ciebie patrzą, które są tobą zainteresowane, lub wręcz przeciwnie, zobaczysz osoby, które nie są tobą zainteresowane, ale wywołasz taką jakby kulę śnieżną, która będzie się toczyła. Niezależnie od tego, co ty będziesz robił, to będzie szło swoim torem. Tutaj ci powiem, jaki by, powinien być twój cel. Powinien być pozytywny. Nie możesz opisywać swojego celu pod kątem, czego byś nie chciał, czyli na przykład chciałbyś myśleć o pieniądzach, chciałbyś zdobyć sto tysięcy, ale mówisz, że nie chciałbyś stracić pięćdziesięciu tysięcy. Nie chciałbyś zainwestować na przykład pięciu tysięcy, które masz na koncie, bo boisz się o te pięć tysięcy. Chciałbyś sto tysięcy, ale nie jesteś w stanie zainwestować pięciu. Dlatego musisz swoje cele budować w pozytywny sposób, czyli chcę znaleźć dobrą pracę, chcę Ja Ci mówię tu ogólnikowo, bo samo chcę jakby nic nie działa, ale tylko mówię Ci o pozytywnej stronie pisania celów, czyli unikasz formy, czego byś nie chciał, tylko piszesz, co byś chciał, czyli do maja zarabiam dziesięć tysięcy złotych, do grudnia zrzucam dwadzieścia kilo, do kwietnia nauczę się przynajmniej tysiąca słów w języku angielskim. To jest cały czas forma i strona pozytywna spisywanego celu. Co po nim osiągniesz? Czyli musisz swój cel wpleść w coś konkretnego, nazwać to, że na przykład jeżeli nauczę się języka angielskiego, znajdę pracę w korporacji międzynarodowej. Jeżeli na, zdam prawo jazdy, kupię samochód i będę jeździł nim do pracy. Nie tylko kupię samochód za sto tysięcy złotych. To jest takie stwierdzenie, ale nie bardzo twój mózg jest w stanie sobie wyobrazić, co po tym będzie. Czyli na przykład będę jeździł do pracy, będę cieszył się, yy, będę jeździł do pracy, będę cieszył się komfortem tego auta, będą wszyscy mnie podziwiali i ja sam będę dobrze się czuł. Kolejna kwestia, że ten cel musi być realny. Jeżeli na przykład dzisiaj zarabiasz trzy tysiące złotych, to nie pisz celów, że za trzy miesiące będę zarabiał sto tysięcy złotych miesięcznie, ponieważ ta informacja, ten cel może Cię mocno i bardzo przytłoczyć i w konsekwencji spowodować bardziej blokadę niż szansę rozwoju i osiągania tych celów. Realny, osiągalny to są podobne cechy, czyli musi być mierzalny i osiągalny, czyli lepiej sobie budować małe cele, ale systematyczne, na przykład co miesiąc jakiś, niż stwierdzić, że na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku chcę mieć y, duży dom, najlepiej trzystumetrowy samochód pod domem, chcę mieć fajne kobiety, męża bogatego, y, wycieczki, cokolwiek jeszcze tu nie wymyślisz, to najlepiej, żeby to było realne i osiągalne, bo inaczej zamiast pozytywów tego celu będziesz miał negatywy, a negatywy mocno ciebie podetną i spowodują więcej traumy, negatywnych uczuć niż pozytywów, które przyświecają ci podczas pisania celów na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Pokażę Ci schemat pisania i działania w stosunku do u, u, jakby urealniania Twojego celu. Najpierw określ ten cel, czyli spisz go, opisz, co chcesz osiągnąć, jakie będą efekty tego celu, a później zrób coś, wykonaj. Samo spisanie celu nie daje nic, może w jakiś sposób Cię przybliża, uruchamia Twój mózg, świat się do Ciebie uśmiecha i do Twoich celów, ale jeżeli nie wykonasz jakichś czynności, nie spróbujesz, to nie zadzieje się nic na samym etapie, czyli przy pierwszej strzałce po prostu już jest klapa. Następny etap, obserwuj rezultat, czyli Akcja, reakcja, nie wiem, kopniesz piłkę, patrzysz, gdzie leci. Grasz w bule, rzucasz tą kulę do, do następnej kuli, obserwujesz ją i sprawdzasz, czy doleciała. Dzięki temu następny ruch będzie albo rzucisz dalej, albo bliżej, w zależności od tego, gdzie ta piłka doleciała. Czyli tutaj to ma podobny efekt, czyli obserwuj rezultat po to, żebyś mógł wyciągnąć wnioski z tej, wykona- z tej reakcji, czyli wykonanego działania. Następnie zmień plan do momentu realizacji, czyli właśnie ta obserwacja polega na tym, że wyciągasz wnioski i zmieniasz w stosunku do tego, jaka była, jaki był efekt i jaki rezultat chciałeś osiągnąć, czy to już jest to, co osiągnąłeś, czy jeszcze musisz, nie wiem, nauczyć się języka, czy jeszcze musisz lepiej poćwiczyć, czy jeszcze musisz e, jakieś szkolenie wykupić, czy musisz się czegoś nauczyć, coś zrobić, zmienić coś w swoim zachowaniu lub czegoś się nauczyć, co, co doprowadzi cię do osiągnięcia tego efektu. Czyli, czyli określ cel, wykonaj działanie, obserwuj rezultat i zmień plan do momentu jego realizacji. A na samym końcu czeka cię sukces, czeka cię dobre życie, spełnione życie, takie jakie chcesz, ponieważ jeżeli nie będziesz szczęśliwy w tym życiu, nie osiągniesz swoich pobudek, dla których żyjesz na tym świecie, to będziesz zgorzkniałym, zdesperowanym, niemiłym dla innych, ponieważ jeżeli ty nie masz szczęścia, nie niesiesz szczęścia, to nie podzielisz się tym szczęściem z innymi. Tu są prawa rządzące tym światem, tu nie unikniesz tego. Jeżeli chcesz być szczęśliwy, musisz dzielić się szczęściem, to szczęście musi być dawane, żebyś je odbierał. To są prawa, które są ponad nami i należy się do nich stosować. Dlatego buduj cele, realizuj cele i żyj świadomie.